I tak schodził dzień po dniu, bez żadnej przemiany na lepsze. Naprzeciw, gdyż co dnia prawie mniej kobiet wychodziło w pole, że to w chałupach zaległej robocie ledwie poradził. Tylko u Borynów szło wszystko jak zwyczajnie. Wolniej jeno niźli po inne lata i zdziebko gorzej, że to Pietrek dopiero się przyuczał do polowych robót. Ale zawdy szło jakoś, bo ci rąk pomocnych nie brakło. Hanka, choć jeszcze z łóżka, rządziła wszystkim tak zmyślnie i twardo, że nawet Jaguś musiała z drugimi stawać do roboty i o wszelkiej rzeczy równą pamięć miała. O lewentarzu, o chorym, kajorać i co gdzie siać, o dzieciach, gdyż bylice już od chrzcin nie przychodził, zachorzał pono. Juści, że całe dni leżała w samotności, tyle jeno ludzi widując, co w obiad i wieczorem, albo Dominikową zaglądającą do niej raz w dzień. Żadna z sąsiadek nie pokazywała się. Nawet Magda, a o Rochu to jakby słuch zaginął. Jak pojechał w ten czas z proboszczem, tak i nie powrócił. Strasznie mierziło się jej to leżenie, więc aby rychlej ozdrowieć i sił nabrać, nie żałowała sobie tłustego jadła ni jajków, ni mięsa. Nawet przykazała zarżnąć na rosół kokoszkę, nie nieśną poprawdzie, ale zawdy wartałą ze 2 złote. To też tak prędko zmogła chorobę, że już w przewody wstała, postanawiając iść na wywód do kościoła. Odradzały jej kobiety, ale się uparła i zaraz po sumie poszła z Płoszkową. Chwiała się jeszcze na nogach, często wspierała na kumie. A ja, że mi się w głowie kołuje, tak z wiesną pachnie, a dzień dwa i wzwyczajcie się. Tydzień dopiero, a zmiany na świecie za cały miesiąc. Na bystrym koniu z wiesna jedzie, że nie przegoni. A zielono też, mój Jezu, zielono. A już ci sady wisiały nad ziemią, kiej ta chmura zieloności, że ino kominy z niej bielały i dachy się wynosiły. Po gąszczach ptactwo świergotało zapamiętale, dołem zaś od pól ciepły wiater pociągał, aż się burzyły chwasty pod płotami, a staw marszczył się i pręgował. Tęgie pąki wzbierają na wiśniach, ino patrzeć kwiatu. Aby mróz nie zważył, to owocu będzie galanto. A powiadają, że kiedy chleb nie zrodzi, sad dogodzi. Ma się na to w lipcach? Idzie po temu. Westchnęła smutnie, spoglądając łzawo na nieobsiane pola.
Prędko się uwinęły z wywodem, bo dzieciak się rozkrzyczał, a Hanka poczuła się tak utrudzoną, że zaraz po powrocie do izby przyległa nieco na pościeli. Ale nie odzipnęła jeszcze, kiej Witek z krzykiem wleciał. Gospodyni, a to cygany do wsi idą! A masz diable kaftan, tego jeszcze brakowało. Zawołaj Pietrka i drzwi pozamykać, by czego nie porwały. Przed dom wyszła zatrwożona wielce. Jakoż wkrótce rozleciała się po wsi cała banda cyganek, obdartych, rozmamłanych, czarnych kiej sagany z dziećmi na plecach, a uprzykrzonych, że niech Bóg broni. Łaziły żebrząc, wróżyć chciały i do izb gwałtem się cisnęły. Z 10 ich było, a narobiły wrzasku na całą wieś. Józka, spędź gęsi i kury w podwórze, dzieci przywieź do chałupy, jeszcze ukradną. Siadła w ganku pilnować, a dojrzawszy jakąś cyganichę zmierzającą w opłotki, poszczuła ją psem. Łapa się rozsrożył i nie puścił, że czarownica pogroziła kijem i cosik na nią mamrotała. Ale gdzieś mam twoje przekleństwa, złodziejko! Nie urzekłaby, gdybyście ją puścili, szepnęła Jagna z przekąsem. Ale by co ukradła? Takiej nie upilnuje, choćby jej na ręce patrzała. Chcecie wróżenia, to gońcie se za nimi. Snać trafiła w przytajone chęci, bo Jagna poniesła się na wieś i całe to niedzielne popołudnie łaziła za cygankami. Nie poradziła wyzbyć się jakiejś głuchej obawy, ni przezwyciężyć ciekawości wróżby, że to po 100 razy zawracała do chałupy i niesła się znowu za niemi, aż dopiero na zmierzchu, kiej cyganichy pociągnęły ku lasowi, dojrzawszy, że jedna wstąpiła do karczmy, wsunęła się za nią i z wielkim strachem, żegnając się raz po raz, kazała sobie wróżyć, nie bacząc na ludzi przy szynkwasie stojących. Wieczorem po kolacji zeszły się do Józki na ganek dziewczyny i rajcowały o cyganach, opowiadając, co której wywróżyły, że Marysi Balcerkównie wesele przepowiedziały na kopaniu, Nastce wielki majątek i chłopa, Ulisi Sochównie, że ją zwiedzie kawaler, tej pękatej Weronce Bartkowej chorobę, zasie Teresce żołnierce. Pewnikiem bękarta, zawarczała Jagustynka siedząca z boku. Nie zważali na nią, bo właśnie Pietrek się przysiadł i jął im prawić różności, jak to cygany swojego króla mają, którym cały we srebrnych guzach chodzi, a taki ma posłuch, że kiejby przykazał la śmiechu tylko powiesić się któremu, a w mig to zrobią. Złodziejski król, mocarz taki, a psami go szczują, szepnął Witek. Pieskie nasienie, pogany zatracone, mruknęła stara i przysunąwszy się rozpowiadała, jak to cygany dzieci kradną po wsiach. I żeby czarne były, to je kąpią we wywarze z olszyny, że i rodzona matka potem nie rozpozna, zaś cegłą ścierają jarze do kości te miejsca, kaj przy chrzcie oleje święte kładli na nie i prosto w diablęta przemieniają.
A pono takie czary i zamawiania potrafią, ja że strach mówić, pisnęła któraś. Prawda? O, niechby cię ochuchała, a już by ci wąsy wyrosły na łokieć. No to prześmiewacie. Chociaż opowiadają, że chłopu ze słupskiej parafii, co ich pono wyszczuł psami, to cyganicha jeno mignęła jakimś lusterkiem przed ślepiami, a zaraz całkiem za nie widział. I podobno ludzi w co chcą przemieniają, nawet we zwierzaki. Kto się spije, ten się sam najlepiej we świnie przemienia. Ale a ten gospodarz z Modlicy, co to łoni na odpuście był, nie łaził to na czworakach, nie szczekał? Zły go opętał. Przeciek dobrodziej wypędzali z niego diabła. Jezu, że to są na świecie takie sprawy, że skóra cierpnie. A bo złe wszędy się czai, jak ten wilk kiele owiec. Trwoga wionęła przez serca, że skupiły się bardziej, a Witek, rozdygotany strachem, cicho szepnął, a u nas też cosik straszy. A nie pleć, głupi bele czego, powstała na niego Jagustynka. Śmiałbym to, kiej chodzi cosik po stajni, obroków przysypuje, konie rżą i za bruk chodzi, bo widziałem, jak łapa tam leciał, warczał, kręcił ogonem i łasił się, a nikogo nie było. To pewnikiem Kubowa dusza przychodzi, dodał ciszej, oglądając się na wszystkie strony. Kubowa dusza, szepnęła Józka, żegnając się raz po raz. Zatrzęsły się wszystkie, mróz przeszedł kości, a kiej drzwi jakieś skrzypnęły, zerwały się z krzykiem, a to Hanka stanęła w progu. Pietrek, a kaj te cygany stoją? A mówili w kościele, że siedzą w lesie za Borynowym krzyżem. A to trzeba stróżować w nocy, by czego nie wyprowadzili. No w bliskości pono nie kradną. A jakim się uda. 2 roki temu też stali, a sosze maciore wzięli. Nie trzeba się na to spuszczać, ostrzegała Hanka i kiej się dziewczyny rozeszły, pilnowała chłopaków, by za sobą dobrze pozamykali oborę i stajnię. Zaś powracając zajrzała na ojcową stronę, czy już jest Jagusia. A skoczno Józka po Jagnę, niech przychodzi do chałupy, nie ostawię dzisiaj drzwi na całą noc wywartych. Ale Józka rychło oznajmiła, że u Dominikowej ciemno i na wsi już prawie wszędzie śpią. To nie puszczę latawca, niech se do rana posiedzi na dworze, wygrażała, zasuwając drzwi.